Cześć, witam Was serdecznie w filmie, którego pewnie się nie spodziewacie, ponieważ jest to film, który bardzo mocno odbiega od standardowych tematów poruszanych przeze mnie na moim kanale, jednak no, zainteresowanie z Waszej strony, gdy pokazałam efekty tego urządzenia na Instagramie, były tak ogromne, że stwierdziłam, że po prostu nagram dla Was taką krótką recenzję, jak ten odkurzacz mi się sprawdza, tym bardziej, że jest to urządzenie wyjątkowo wszechstronne. Przede wszystkim jest to po prostu odkurzacz przemysłowy z dużym zbiornikiem, z mocą tysiąca watów, więc no, ja jestem bardzo zadowolona z tego, jak on faktycznie czyści, tym bardziej, że no, mamy psiaka i jego włosy są wszędzie na dywanie, na kanapie, na jego posłaniu i no, ja jestem bardzo zadowolona po prostu z jego mocy, nie ma tutaj co za bardzo tego tematu rozwlekać. No nie jest on za piękny, to jest jeden z jego minusów, ale poza tym w formie takiego klasycznego, nawet domowego odkurzacza sprawdza się on nam bardzo. Jest stosunkowo lekki, w miarę zwrotny, kółka chodzą dobrze. Minusem na pewno jest to, że nie ma automatycznego zwijania kabla. To jest coś, co sprawiało, że kiedyś absolutnie od razu na starcie odrzucałam odkurzacze, no ale teraz powiem Wam, że jakby jestem na tyle z tego odkurzacza zadowolona, że jakoś przymykam na to oko. Ja mam taki najbardziej basicowy, podstawowy zestaw, nie dobierałam żadnych fikuśnych szczotek, rurek, mam po prostu klasyczny zestaw. Jedyne, co dokupiłam, co też myślę, że Was najbardziej interesuje, to jest właśnie taka dodatkowa ssawka do prania tapicerki, dywanów, sof i tak dalej. I oczywiście zaraz zaprezentuję Wam, jak taka ssawka działa, tym bardziej, że jest to naprawdę niewielki koszt, czterdzieści czterdzieści pięć złotych. I jeżeli chodzi o pranie tapicerki czy sofy przy użyciu tej ssawki, ponieważ jest to odkurzacz, który można właśnie odkurzać również na mokro, no to musicie zdawać sobie sprawę, że to nie wypierze Wam ten odkurzacz tej sofy tak dobrze, jak zrobi to profesjonalista. Natomiast w naszym przypadku, kiedy mamy psa, który bardzo lubi się do sofy przytulać, mamy też dzieci, które dużo, dużo brudzą, no to jest to fajna opcja na takie odświeżenie sofy pomiędzy właśnie wizytami profesjonalisty. Poprawnie podobno <laughs> powinno się używać właśnie środka typowo do prania dywanów. Ja szczerze mówiąc z braku laku czasami używam zwykłego takiego płynu Ariel i rozcieńczam go w ciepłej wodzie i następnie przy użyciu szczotki najpierw ręcznie czyszczę wypoczynek. Bardzo istotne jest to, żeby nalać tego płynu naprawdę malutko, ponieważ no nie chcemy, żeby włókna się pokleiły, żeby były jakieś plamy, więc chodzi tutaj o naprawdę niewielką ilość tego płynu rozcieńczoną właśnie w, w ciepłej wodzie. Warto też często tą wodę zmieniać, ponieważ no wiadomo, na szczotce te zabrudzenia też jakby do tej wody z powrotem wracają. Jeżeli chodzi o szczotkę, no to fajnie, żeby ona nie była zbyt, zbyt szorstka. No i tutaj już możecie zobaczyć tą ssawkę właśnie piorącą do tapicerki w akcji. I tutaj od razu taka mała odnotacja. Efekt jest troszeczkę wzmocniony tym, że Ta tapicerka, ten materiał jest po prostu mokry, więc, więc wiadomo, że jak ja tą wodę ściągam i w dodatku ją tak, wiecie, układam, przyklejam do kanapy przez ten taki posuwisty ruch, no to ten efekt będzie troszeczkę wzmocniony, ale mimo wszystko zaraz Wam pokażę po prostu po wodzie, która zbiera się w odkurzaczu, że i tak tego brudu wciąga sporo. Jest tego, tego brudu tam sporo w tej kanapie. To jest miejsce, gdzie nasz, gdzie nasz pies, mamy dużego mastifa afrykańskiego, także to jest naprawdę spory psiak. On uwielbia się tutaj przytulać do tej kanapy, opierać, odpoczywa sobie. Szczególnie bardzo lubi przytulać się do tej kanapy zaraz po jedzeniu, po piciu, kiedy cieknie mu z pyska, no uwielbia, uwielbia. Także no, gdybyśmy chcieli tak naprawdę porządnie myć tą kanapę, za każdym razem, kiedy ona tego <laughs> wymaga, no to musielibyśmy zamawiać profesjonalistę przynajmniej raz w miesiącu, a tak możemy ją odświeżyć w własnym zakresie. I zobaczcie teraz, co tu się dzieje, zobaczcie. To jest naprawdę czyste błoto. Nie ma tej wody, nie ma tej wody jakoś bardzo dużo, ale zobaczcie, jaka ona jest ciemna. Coś tam może na dnie było jeszcze z ostatniego odkurzania, ale no, woda jest naprawdę brudna i pomyślcie sobie, że siedzimy na tym, dzieciaki się na tym bawią, kładziemy się, odpoczywamy na kanapie i to wszystko wdychamy, przytulamy się do tego brudu. Tutaj z kolei jest takie troszkę inne miejsce, ponieważ jest poziome. Tamte, tamte części były pionowe, więc ta woda troszeczkę samoistnie ściekała, a tutaj jest no jednak takie pozioma, pozioma poducha, na której jest dużo plam, bo tutaj z kolei nasz piesek bardzo lubi właśnie sobie kłaść pysk, lubi tutaj łapkami stawać brudnymi, więc, więc tutaj już były takie regularne plamy, nie tylko, nie tylko brud. No i jak widzicie, szoruje dość mocno i też pamiętajcie o tym, żeby nie bać się naprawdę mocno zwilżyć tą kanapę. Jedni do tego używają e, takich, wiecie, spryskiwaczy na przykład ogrodowych, większych. Ja szczerze mówiąc zauważyłam już e, po parokrotnym używaniu tej, tego odkurzacza właśnie w tym celu, że jednak wolę sobie chlusnąć porządnie tą wodą z miski. To jest też właśnie istotne, żeby nie bać się naprawdę porządnie zmoczyć tą kanapę czy tą tapicerkę, w zależności od tego, co będziecie myć. Nie bójcie się jej zmoczyć, ta woda musi tam, tam wsiąknąć, dzięki czemu będzie dużo łatwiej później ten brud z tą wodą wyciągnąć. No i ideałem byłoby na przykład powtórzyć potem jeszcze raz takie mycie. No i na końcu ideałem byłoby po prostu pomoczyć kanapę czystą wodą, bez dodatku detergentu, żeby właśnie ten detergent jak najmocniej wyciągnąć, ale jeśli mam być z Wami szczera, to nasza kanapa jest tak duża, że chyba bym nic nie robiła całymi dniami, tylko czyściła kanapę. Jak widzicie, nawet taka plamka od jakiegoś markera zrobiona przez, przez naszego syna, nawet trochę, trochę coś tam zeszło.
No i efekt jest dużo, dużo lepszy. Tutaj widać porównanie. Część niezrobiona i część zrobiona jest wyraźnie jaśniej. Wysycha taka kanapa umyta, uprana, odświeżona karcherem wysycha dość szybko. Tutaj na przykład ten film nagrywałam dla Was o godzinie dwunastej, o godzinie dziewiętnastej była już całkowicie zupełnie sucha, więc to też jest spoko, bo jednak jak zamawiacie gościa od prania tapicerek czy kanap, no to on ją Wam pierze całą, ona jest bardzo mokra i bardzo długo schnie, czasem dopiero następnego dnia nadaje się do użytku, a tutaj możecie sobie fragment po fragmencie, bo jednak jest to też trochę fizycznie męczące, fragment po fragmencie możecie sobie wyprać. Jeżeli chodzi o dodatkowe funkcje, to tutaj bardzo sobie cenię ten odkurzacz również za to, że ma funkcję dmuchawy. Pewnie wcześniej, gdy mieszkaliśmy w mieszkaniu, nie doceniłabym tego tak bardzo jak teraz, gdy mieszkamy w domu. Wystarczy przepiąć wąż z tyłu, gdzie jest wylot ciepłego powietrza z odkurzacza i użyć rury, tak jakbyście używali regularnej dmuchawy. No my na przykład mamy bardzo duży problem z tym, że na, na naszym podjeździe jest mnóstwo piachu, nie mamy jeszcze zrobionej ulicy przed domem, jest po prostu wysypany regularny piach, taki budowlany i no, za każdym razem, gdy wjeżdżamy autem, wchodzimy na butach, czy pies wraca ze spaceru, to ten piach się nanosi na podjazd, więc tutaj by się pewnie przydała myjka Karchera, no ale na razie nie mamy, więc pomagamy sobie właśnie taką, taką dmuchawą. Oczywiście mogłabym pozamiatać, mogłabym to wszystko zamieść miotłą, ale <laughs> słuchajcie, gdy macie sporo podjazdu, to to się po jakimś czasie robi zwyczajnie męczące i łatwiej jest sobie tak a, pochodzić z taką dmuchawą i wszystko właśnie fajnie, fajnie zdmuchnąć. Tutaj akurat godzinę wcześniej padał deszcz, więc i tak nie jestem w stanie Wam zaprezentować tak fajnie jakby możliwości tej dmuchawy, jakby to było, gdyby ten piach był zupełnie suchy, ponieważ wtedy z wszystkich tych szczelin ten piach dosłownie wymiata i jest, jest dużo czyściej. Z drugiej strony o, mamy z kolei ogród, na którym mamy duże, wysokie drzewa i z tych drzew też się pyli, z brzozy nam mnóstwo jakichś tam cićków spada, więc, więc też sobie ta dmuchawa z tym bez najmniejszego problemu radzi. No i właśnie ze szczelin. Na koniec krótkie podsumowanie modelu W D trzy Karchera. No, myślę, że plusem bezapelacyjnie jest niska cena tego produktu, niska cena wszelkich dodatków. Jest plusem na pewno to, że można go używać z workiem lub bez. Można odkurzać na mokro, co jest szczególnie przydatne, kiedy się coś stłucze. Duża ilość dodatków, w tym oczywiście również ta ssawka do prania, odświeżania tapicerki i kanap. Z minusów na pewno dla niektórych będzie wygląd. Dla mnie minusem jest to, że nie można zwinąć kabla. No i minusem jest też głośność tego urządzenia, ponieważ jest dość głośne. No i to tyle na dziś. Dzięki!